I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź. Start. trzysta pięćdziesiąt lewą. dwa prawy i rondo dookoła. I cztery prawy. sto, siedem prawy, trzysta i szykana od lewej. I siedem lewy, pięćdziesiąt, pięć prawy, przechodzi pięć minus prawy, śmiało, osiemdziesiąt, sześć prawy, hamowanie, trzydzieści cztery lewy, zahacz, do pięć prawy, trzydzieści, szykana od lewej, pięćdziesiąt, pięć minus lewy, długi in, trzydzieści, szykana od lewej, pięćdziesiąt, cztery prawy średni zahacz, do pięć minus lewy długi in i sześć prawy, sto, szykana od lewej, przechodzi siedem lewy, siedemdziesiąt, sześć lewy średni, do sześć minus prawy i pięć plus lewy tylko zahacz, sto, sześć prawy średni, osiemdziesiąt, szykana od lewej, trzydzieści, pięć prawy, trzydzieści, szykana od lewej, przechodzi sześć lewy, pięćdziesiąt, siedem lewy, pięćdziesiąt, sześć lewy i pięćdziesiąt z hamowaniem, trzy prawy i dwa plus lewy średni i sześć prawy z ronda, sto, siedem lewy, sto pięćdziesiąt, szykana od lewej, sto, sześć lewy, czterdzieści, pięć prawy, pięćdziesiąt, sześć lewy przez szczycik, pięćdziesiąt siedem prawy i sto pięćdziesiąt, sześć lewy, sto pięćdziesiąt, szykana od lewej i pięć prawy, pięćdziesiąt cztery plus lewy zahacz, siedemdziesiąt, sześć lewy, hamowanie pięćdziesiąt, szykana od lewej, pięćdziesiąt pięć plus prawy zahacz, dwieście, sześć prawy, osiemdziesiąt prostój i sześć prawy z hamowaniem, trzydzieści dwa prawy syf, pięćdziesiąt późny pięć minus lewy, pięćdziesiąt siedem prawy, pięćdziesiąt późny pięć minus prawy i trzysta, szczyt prawo, potem dwieście i schamuj, sześć lewy na szczyt, pięćdziesiąt pięć plus prawy, ślisko wyjście, osiemdziesiąt pięć lewy średni, może syfek, trzysta, szczyt środkiem, potem dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, siedem prawy krótki z hamowaniem i wczesny pięć plus lewy, otwiera w sześć, przechodzi siedem prawy, czterdzieści, późny pięć minus prawy, osiemdziesiąt, siedem prawy, czterdzieści pięć plus prawy, dwieście, pięć plus lewy in, do sześć minus prawy, pięćdziesiąt pięć plus lewy, podwójny hamowanie trzydzieści dwa plus lewy, przechodzi cztery prawy i dwa minus lewy przez mostek i dwa minus prawy, trzydzieści trzy plus lewy śmiało, siedemdziesiąt siedem prawy, trzydzieści trzy lewy z hamowaniem dwadzieścia jeden prawy przez mostek i dwa lewy, przechodzi pięć prawy śmiało, trzydzieści sześć lewy, pięćdziesiąt sześć prawy po trzydziestu, zacisk w pięć, hamowanie wczesny trzy lewy i dwa lewy in mostek i jeden prawy, pięćdziesiąt, wczesny trzy lewy in i trzy minus prawy przez mostek z uwagą, pięćdziesiąt pięć minus lewy i sześć prawy, pięćdziesiąt, późny trzy lewy i trzy prawy średni, trzydzieści dwa plus lewy przez mostek, trzydzieści, trzy minus lewy syfek i trzy, przechodzi trzy plus prawy, pięćdziesiąt sześć prawy krótki, hamuj dwadzieścia trzy lewy, trzydzieści cztery plus prawy, pięćdziesiąt szczyt środkiem dwadzieścia cztery plus lewy do trzy plus prawy, tylko zahacz, osiemdziesiąt dwa plus lewy z uwagą, pięćdziesiąt cztery plus prawy śmiało, sto, późny trzy plus prawy, trzydzieści trzy plus lewy średni, trzy plus lewy średni, trzydzieści pięć plus prawy podwójny, pięćdziesiąt pięć lewy z hamowaniem dwadzieścia dwa plus prawy i dwa lewy szeroko,
Ojej. Ojej, jak ślisko.
sto, pięć prawy, pięćdziesiąt sześć lewy z hamowaniem, dwadzieścia dwa lewy przed zielone, trzydzieści pięć prawy, przechodzi pięć minus lewy, trzydzieści sześć prawy, sto, pięć plus prawy dnem, przechodzi pięć lewy, do cztery plus prawy, do trzy plus lewy, przechodzi pięć prawy, pięćdziesiąt cztery lewy in i pięć plus prawy średni, pięćdziesiąt późny trzy prawy i sześć minus lewy, trzydzieści cztery lewy, pięćdziesiąt pięć minus lewy, przechodzi sześć prawy podwójny przez szczyt i od szczytu siedem lewy, pięćdziesiąt sześć minus prawy, siedemdziesiąt pięć lewy do sześć minus prawy, sto, szczycik prawą, osiemdziesiąt, celuj od szczytu sześć lewy prawy, pięćdziesiąt sześć lewy z hamowaniem i pięć prawy, cztery plus lewy, pięćdziesiąt sześć prawy, pięćdziesiąt sześć prawy przez szczyt, pięćdziesiąt sześć lewy, siedemdziesiąt pięć minus prawy przez szczyt odciąża i sześć lewy i sześć prawy z hamowaniem, trzydzieści cztery lewy, pięćdziesiąt, schamuj trzy plus prawy, przechodzi pięć plus lewy, osiemdziesiąt, od szczytu pięć minus prawy, pięćdziesiąt, wczesny sześć minus lewy i sześć plus prawy, tak, sześć plus prawy, osiemdziesiąt szczyt lewą, pięćdziesiąt pięć plus prawy krótki i sześć lewy, osiemdziesiąt partia slow, sześć lewy średni, hamowanie i pięć plus prawy podwójny, pięćdziesiąt, hamowanie max, mega niesie, trzy lewy i trzy prawy długi,
sześć minut, tak?
I cztery lewy, trzydzieści, lotna, siedemdziesiąt trzy prawy, już.
Tam trochę za bardzo ścieniowałem tą partię w tym, wiesz, tą wąską, ale tak to było spoko nawet.
Ja pierdolę, ale mi się rozgadał.
<laughs>